Dobry wieczór Państwu. Witam w kolejnym odcinku programu SimModel. Na początku chciałbym podziękować Złotemu Wilkowi Brajko 1234, czyli nowemu wspierającemu kanał tymek717. Tydzień temu nasi uczestnicy zaprezentowali piżamy na co dzień. Dziś poznamy, jak jurorzy ocenili uczestników oraz ile dostali głosów od publiczności. Zatem zaprośmy naszych jurorów do studia. Michelle Lemon, Elena Salvator oraz tymek717. Zaprośmy teraz naszych uczestników, aby poznać wyniki.
Na pierwszym miejscu znajduje się Kate Williams, zatem to ona zdobywa immunitet i jest bezpieczna za tydzień. Natomiast na końcu tabeli znajduje się Kaylee Smith i to ona niestety musi opuścić program.
Dziś nadszedł ten dzień, kiedy mogę wykorzystać swój kryształ ratunku.
Elena Salvator przyznała kryształ ratunku Kaylee Smith, zatem zgodnie z zasadami odpada kolejna osoba z listy, a jest nią Pamela Hudson.
Stop. Pamela, wracaj.
A więc i Pamela Hudson została uratowana kryształem ratunku od Michela Lemen, zatem kolejna osoba opuszcza program. Ale proszę Państwa, dalej mamy remis między Zarą Magwalią a Rafałem Klimkiem. Cóż to są za emocje? Teraz do mnie należy złoty głos, który mogę przyznać tylko jednemu uczestnikowi. A więc swój złoty głos stawiam na męską solidarność, czyli w programie zostaje Rafał Klimek. Oznacza to, że z programu odpada Zara Magwalia. Dziękujemy Zara za udział w programie. Zapraszam uczestników, aby przygotowali się do kolejnej stylizacji.
Dałam swój kryształ Kaylee Smith z tego powodu, że ludzie nie doceniają jej urody i nie dają wystarczająco dużo głosów. Więc chciałam ją uratować i dać jeszcze szansę na lepsze głosowanie w następnych odcinkach programu.
Pamela otrzymała ode mnie kryształ ze względu na jej olbrzymi potencjał. Jest według mnie jedną z najlepszych uczestniczek w tej edycji, więc drugo, a tak naprawdę też szansę daję właśnie jej. Pamela, mam nadzieję, że widzimy się w finale.
Dzisiejsza kategoria stylizacji to strój azjatycki.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter, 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 and oh now, wrote you a letter, wrote you a letter now. Why didn't you warn me? Why didn't you let me know? Let me know. You could have let me down slower though, but you broke me on the phone. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter now, would I have a chance? If I wrote you a letter now, would it even be read? If I wrote you a letter, if I wrote you a letter, if I wrote you a letter, oh, a letter, no, a letter, oh, a letter.
Poznajmy teraz opinię naszych jurorów. Jako pierwszy zacznie Michelle.
Sima. Od razu przechodzę do stylizacji. Kaylee, no tak średnio bym powiedział. Ty zupełnie nie pasują do krwisto-czerwonej sukienki. Darlene O'Connor coś tutaj chyba nie pykło. Te rajstopy z japonkami to strasznie nie ujpał. 1 na 10. Pulcheria, jest to naprawdę ładny strój. Ale czy na pewno na ten temat? Nie wydaje mi się. Pamela, ja cię tu ratuję z myślą czegoś świetnego, a ty mi tutaj z takim zwykłym strojem? Kate, bywało lepiej. Konstancja, spoko oko, ale nic specjalnego i średnio się wpasowuje w temat. Justynka naprawdę się wyróżnia na tle innych, ale tym razem ze względu na jednej z gorszych strojów. I na koniec został Rafał, fajna stylizacja, do niczego się nie przyczepię.
Dziękuję. Poprosimy teraz o opinię Tymka.
Dobry wieczór Państwu. Dziś zmierzamy do Azji, ale niestety nie każdy tam doleciał. Zacznę od Kaylee Smith. Twój strój jest ładny i jedynie zmieniłbym buty. Darlene O'Connor, u ciebie jest miszmasz. Zbędne są te rękawiczki i zmieniłbym sukienkę. Pulcheria Jabłonka, u ciebie wszystko jest poprawnie, jednak te buty nie pasują do tej stylizacji oraz masz za mocny makijaż. Pamela Hudson, u ciebie wszystko jest zgrane i na temat. Jak dla mnie ponownie najlepsza stylizacja tego odcinka. Kate Williams, u ciebie jest tak samo jak u Kaylee, jest bardzo ładnie, jedynie przyczepię się do butów. Konstancja Furman, twój strój jest na temat, bardzo elegancki i spójny. Justyna Ptak, u ciebie tak samo buty troszkę nie pasują. Lepsze byłyby z obcasa, a tak wszystko jest ładnie, ale też masz za mocny makijaż. I na koniec Rafał Klimek, twój strój jest ładny, na temat i nie mam do czego się przyczepić.
I jako ostatnia wypowie się Elena.
Huaning, witam, witam, została już was ósemka wspaniałych modeli, więc mamy coraz mniej pracy. Przechodząc do ocen, niestety dziś sobie nie poradziliście z zadaniem stroju azjatyckiego. Pierwszą osobą jest Pamela Hudson. Twoja fryzura, sukienka oraz buty mało nawiązują do ubioru z tamtego regionu, więc można powiedzieć, że strój nie na temat. Drugą taką osobą jest Kate Williams. U ciebie jak u koleżanki też nie widzę nawiązania do stroju azjatyckiego. Trochę lepiej wygląda to u Pulcherii Jabłonki. Fryzura jak i buty nawiązują do stroju azjatyckiego, ale za to sukienka już nie bardzo. A szkoda, ponieważ bardzo ładnie wyglądasz. Czwartą osobą jest Darlene O'Connor. U ciebie też tylko fryzura i japonki nawiązują do stylizacji z rejonu azjatyckiego, a sukienka niestety jest paskudna.
Kaylee Smith, ty już wyglądasz dobrze, choć jeszcze przyczepię się do twoich butów. Mogłyby być na płaskiej podeszwie. Bliska ideału dziś jest Konstancja Furman. Wszystko fajnie wygląda, ale jeszcze coś mi brakuje. Na koniec mamy dwie najlepsze stylizacje. Jedną z nich jest Justyna Ptak, ty wyglądasz jak typowa Azjatka. Nie mam się do czego doczepić. Wyglądasz super. Drugą najlepszą i zarazem ostatnią ocenianą osobą jest nasz jedyny mężczyzna, Rafał Klimek. Ty jako typowy facet też wyglądasz super w tej stylizacji i nawiązałeś do regionu azjatyckiego. Dziękuję za udzielenie mi głosu i powodzenia w następnym odcinku. Trzymam kciuki za Justynkę i za Pulcherię.
Tak właśnie dobrnęliśmy do końca naszego programu, ale zanim jeszcze to nastąpi, przypomnijmy sobie wszystkie dzisiejsze stylizacje. Przypominam, że oddając głosy w czasie premiery na czacie na żywo są one podwójnie mnożone. Zapraszam Państwa na skrót kreacji. Kaylee Smith. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM01. Darlene O'Connor. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM08. Pulcheria Jabłonka. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM10. Pamela Hudson. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM15. Kate Williams. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM16. Konstancja Furman. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM17. Justyna Ptak. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM19. Rafał Klimek. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM20. Głosowanie potrwa do niedzieli 30 maja. Następnie ankieta zostanie zamknięta, a głosy z komentarzy nie będą już liczone. Jak widzieliśmy, nasi jurorzy wykorzystali już swoje kryształy ratunku, zatem od teraz każdy wasz głos jest na wagę złota. Zapraszam Państwa również na casting do szóstej edycji naszego programu. Można stworzyć nieograniczoną ilość uczestników oraz byli uczestnicy naszych edycji mogą przyjść ponownie do programu. Wszystkie informacje znajdziecie w linku podanym w opisie filmu. To już tyle na dziś, widzimy się za tydzień w pierwszym ćwierćfinale programu SimModel. Dobranoc.